Drodzy memu sercu, księże proboszczu, księże Łukaszu, który już gdzieś tam idzie, po stół idzie. Siostry i bracia, kochani rodzice, świadkowie, a nade wszystko wy, jeszcze kandydaci do bierzmowania. Tak co roku tu przyjeżdżam i co roku mam taką cichą nadzieję, że będę mógł powiedzieć dużo więcej radosnych rzeczy, ale już nawet dzisiejsze przywitanie przez waszych rodziców tak piękne pokazuje, że zdajemy sobie z tego sprawę, że tak naprawdę nie jest łatwo. Nie jesteście małymi dziećmi i wiecie doskonale o tym, że żyjemy w czasach bardzo trudnych i niebezpiecznych, że tak naprawdę problem goni problem, że nawet jak się jest nastolatkiem, nawet jeśli się jest znakomitym na Facebooku, w TikTokach czy na Instagramie, te portale społecznościowe oprócz radości niosą ze sobą też dużo wiadomości na temat tego, co się dzieje wokół nas. Nie można wobec tego przejść obojętnym. Tak jak nie można było przejść 2000 lat temu wobec Jezusa, który mówił rzeczy trudne, ale jakże piękne. Zastanawiałem się generalnie, co powiedzieć tu w Ryczowie, w miejscu, do którego tak lubię przyjeżdżać, dlatego że tu zawsze jest znakomicie przygotowana młodzież do bierzmowania i tyle serdeczności otrzymuję od księdza proboszcza. I chciałbym powiedzieć o takim Instagramie bierzmowanego. A taką myślą przewodnią niech będą słowa, które czytaliśmy dzisiaj w Ewangelii. Kto to mówił, kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Bierzmowany, tak jak każdy z nas, musi na nowo uwierzyć Panu Bogu, bo jeżeli tego nie będzie, to nagle się okaże, że kiedy będą trudności, problemy, nagle się totalnie rozsypiemy. Moi drodzy, co to znaczy uwierzyć w Niego? Mówiąc inaczej, co powinni inni zobaczyć na tym waszym Instagramie życia? Najpierw uwierzyć w Niego to znaczy zjednoczyć się z Jezusem. Tak mówił pięknie papież Franciszek. Dla nas, chrześcijan, oznacza to, że jesteśmy wezwani do nawiązania prawdziwej komunii z Jezusem, modląc się, chodząc do kościoła, przystępując do sakramentów i karmiąc się Jego słowem. To podtrzymuje nas w wierze, karmi naszą nadzieję, ożywia miłość, a w ten sposób z Bożą łaską możemy i musimy poświęcić nasze życie dla dobra braci, walcząc z wszelką formą zła i niesprawiedliwości. Zjednoczyć się z Jezusem. Moi drodzy, to trochę abstrakcyjnie brzmi.
Ale co ja mam powiedzieć proboszczowi i wikariuszowi, który przygotowywał bierzmowanych na jednej z parafii, kiedy on po bierzmowaniu dzwoni do mnie i mówi prawie ze łzami w oczach. Był do bierzmowania, już się wypisał z religii. Niedługo będzie wojował, ale nie z przeciwnikami, tylko z Kościołem, z Bogiem. Moi drodzy, to nie jest hokus pokus. To nie jest to, że ja się ubrałem w jakąś czerwoną czapkę i teraz będę coś tutaj smarował. To jest sakrament. A więc jakaś konkretna łaska, którą trzeba pomnożyć. Zjednoczyć z Jezusem to znaczy zjednoczyć się na modlitwie. Moi drodzy, wiecie, ile mnie prosiło o modlitwę nastolatków, waszych rówieśników z Ukrainy? A niektórzy z nich mówili, ja nam jest ciężko się modlić, a niektórzy mówili, nie umiemy się modlić, bo były ważniejsze sprawy. No to pytanie, kiedy ostatni raz tak naprawdę modliłem się, nie wiem, za mamę, bo najbliższa, za tatę. Moje zjednoczenie z Jezusem to jest również Eucharystia. Moi drodzy, jesteśmy tutaj już przynajmniej 20 minut na mszy świętej. O czym myślę? Jedni o tym, że będzie kotlet, de volaille, a może, że jutro trzeba iść do szkoły, a może jeszcze o innych rzeczach. Jestem przekonany, że na pewno niektórzy myślą, ile to będzie trwało. A to jest msza święta, to jest ofiara. My z tej ofiary mamy wyjść mocniejsi, gdzieś wewnętrznie przemienieni. Ale jak się można przemienić w rozmowie z kimś, kiedy się myśli o czymś innym? Moje zjednoczenie z Jezusem to są również codzienne wybory. Nikt mi ktoś nie mówi, że jest zjednoczony z Jezusem, jak trzaska drzwiami, spóźnia się po godzinę do domu albo jest po prostu okrutny dla swoich kolegów. Jesteście na co dzień na tych portalach społecznościowych. Widzicie nieraz fantastyczne rzeczy na fejsie czy na Instagramie, już nie mówię o TikTokach. Ale widzicie też okrucieństwo nieraz waszych rówieśników. Jak można kogoś po prostu ustawić pod ścianą i tak naprawdę sprawić, że temu człowiekowi się nie chce żyć, bo się go tak obsmarowało, mówiąc językiem już niespecjalnie wyszukanym. Kiedy to mówił, wielu wierzyło w Niego. Po drugie, tym drugim wymiarem wiary bierzmowanego, tego, co się powinno znaleźć w tym Instagramie mojego życia, jest droga życiowa, która wiedzie przez świątynię. Tak pięknie powiedział papież Franciszek jedno zdanie. Nie można kochać Chrystusa, ale nie kochać Kościoła. Słuchać Chrystusa, ale nie Kościoła. Należeć do Chrystusa, ale pozostając poza Kościołem. Ja wiem, Że jest wiele różnych informacji. Jedne prawdziwe, inne wymyślone. O biskupach, o księżach, o Kościele. Wiem, że nieraz myślicie w kategoriach Kościół jest nieatrakcyjny, bo lepiej pograć w grę jakąś interaktywną, iść na mecz, czy pooglądać coś w necie. Ale Kościół nie ma być atrakcyjny. Poczujcie się odpowiedzialni za ten Kościół. Poczujcie się odpowiedzialni za więź tą parafialną. Niezależnie od tego, co myślicie, macie w tej chwili znakomitych duszpasterzy. Ja ich od lat podziwiam. Nie dlatego, że są jacyś wybitni, może i też, ale są gorliwi. Ale nie nawiązując do parafii w Ryczowie. Ta gorliwość nieraz zderza się z tym, że ktoś przechodzi na drugą stronę ulicy, żeby nie powiedzieć Szczęść Boże. Ta gorliwość musi się zderzyć z tym, że w oczach jest napisane, no i co ty mi możesz powiedzieć? Moi drodzy, poczucie odpowiedzialności za Kościół, bo Kościół to my, a również za Kościół domowy, czyli za rodzinę. Jesteście dobrym ogniwem tej rodziny. Jak się nieraz słyszy, co się dzieje w tych domach rodzinnych. Uwierzycie, że spotkałem na swojej drodze rekolekcyjnej rodziców, którzy od wielu lat nie usłyszeli od swoich dzieci ani słowa kocham, ani dziękuję, już nie mówię o przepraszam. No ale to się niedługo zmieni. Za kilka lat wy będziecie wychowywać. I będzie wam przyjemnie, że twoja córka bardziej szanuje koleżankę czy kolegę niż własną mamę czy tatę. I tu dochodzimy do trzeciego, niezwykle ważnego wymiaru wiary bierzmowanego, a zatem tego trzeciego elementu, który musi się w tym waszym Instagramie znaleźć. To jest, moi drodzy, dobroć. Teraz, czego od nas inny oczekuje, to nie donosu, nie fejku, nie hejtu, ale dobroci. Że ja mogę to tobie powiedzieć coś i to zostanie między nami. Że ja cię nie zdradzę. Jeśli macie te swoje połowy drugie, że cię nie zostawię. A zatem to się tak pięknie mówi, bycie dla, a nie w sobie, jako egoista. To jest wrażliwość.
Moi drodzy, gdybym miał tutaj przedszkolaków przed sobą, to pewnie bym mówił o tym, że trzeba być grzecznym. Ale mam nastolatków. Ludzi, którzy już wiele rozumieją, niektórzy nawet z was pewnie sobie uzurpują, że wiedzą wszystko. No to jak wiecie wszystko albo prawie wszystko, to wiecie doskonale, że musi być w życiu miejsce, gdzie się wraca i się człowiek czuje bezpieczny, gdzie się czuje kochany, gdzie się nie czuje samotny. Tak łatwo zepsuć to, co jest w domu. I nikt mi ktoś nie mówi, że tak jest dojrzewanie. Bo tak to można powiedzieć, tak jest 40-latek, tak jest 50-latek, wszystko można zwalić na fizjologię. Dobroć to jest po prostu miłość polegająca na dawaniu. I właściwie tu mógłbym zakończyć to kazanie, ale muszę powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Oprócz tego zjednoczenia z Jezusem, tego przechodzenia przez świątynię, tej dobroci, jest potrzebna jeszcze jedna rzecz, która tak naprawdę spaja wszystkie te trzy rzeczy wcześniejsze. Na waszym Instagramie życia musi pojawić się również przełożenie wiary na życie. A zatem, moi drodzy, no mniej ważne jest to, kim będziecie. Ważne jest to, jacy będziecie. Można wam zaufać? Można wam powiedzieć, jesteś dla mnie kimś ważnym, bo mnie nigdy nie oszukałaś. Czy rodzice wasi mogą powiedzieć, tak, mam kochającą córkę, kochającego syna. I tu nie chodzi o idealne posłuszeństwo. Ale wiecie, jakie to jest trudne, kiedy się przez lata nie słyszy, że jestem dla ciebie kimś ważnym? Dlatego tak ważna jest troska o jakość życia. Jest takie stare przysłowie mówiące o tym, że twarzą dorosłości jest życie młodości. A zatem wszystkie sukcesy młodości przekładają się na dorosłość i na starość. Wszystkie błędy idą aż do śmierci za człowiekiem. Sakrament bierzmowania ma was umocnić do tego, żebyście byli pięknie wewnętrznie. Abyście sobie poradzili w tym trudnym czasie. Abyście wiedzieli, co to jest dobro, a co jest zło. Żebyście nie ulegali manipulacji medialnej. Żebyście się nie dali oszukać komuś, kto wam będzie mówił, kocham cię, a już za rogiem będzie cię obmawiał.
W Ryczowie zawsze kończę kazanie tym samym apelem do rodziców. I tak będzie i dziś. Moi drodzy, jest takie powiedzenie, że rodziców docenia się dopiero wtedy, kiedy ich zabraknie. Wy na razie jesteście i obyście byli jak najdłużej. Ja wam życzę, abyście za życia byli docenieni, abyście byli kochani i wspierani. A jak przyjdzie starość, żeby te wasze dzieci nie dzwoniły raz w miesiącu na komórkę z pytaniem: żyjesz? Tylko mieli tą świadomość, że wdzięczność i miłość przekłada się na konkrety. A wtedy będziecie przekonani, żeście byli dobrymi rodzicami. Ale żeby się tak stało, ten sakrament bierzmowania ma was umocnić. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Może warto byłoby choć trochę uwierzyć w tego, w imieniu którego dzisiaj do was mówię. Amen.